Gitara się ma z tej strony Raczek2612. Dzisiaj gramy w Minecrafta Multiplayer. Weszłem na jakiś serwer PvP. Co tu jest za ziomek? Dzisiaj koło mnie tutaj jest Barton 1, 2, 3, 7. Tak koło mnie, ale nie w tej grze. Tak na żywo. To koło mnie jest Barton 1, 2, 3.
No, jestem.
No słyszycie go? Tak jak mówiłem w moim pierwszym filmie.
Nie tylko jest Ziemniaczek 16, jest też Ziemniaczek 16.
No to jest jego drugi kanał.
Wbijać na Insta i na Snapa i na Facebooka też.
Ty masz face'a?
No.
No serio?
Moi widzowie już to wiedzą, nie widzowie? Wiecie to, że mam face'a.
Ja nie wiem.
To mam face'a.
Nie no, ja chcę mieć face'a. Może sobie kiedyś tam snapa założę, ale to może.
On miał już Snapa.
No, wiem, że miałem, ale może sobie drugi raz założę.
Wbijaj na Insta i na Snapa i na Facebooka też.
<laughs> O, dobra. I gdzie ja jestem? Chodź tu zobaczyć. Dobra.
Tak naprawdę ty zmieniłeś sobie na kółko, czy...
Au. No, zmieniłem.
Aha.
Ej, to jest za mapa.
A masz komputerową wersję?
Mhm.
To sprawdź.
O, ktoś mnie bije.
To sprawdź sobie.
No czekaj, chyba tak. Nie!
Możesz to sobie zmienić, wiesz?
Na razie nie chcę. Dobra, czekaj. Coś, jakiś bug i widać. Muszę spaść. Czy przeżyję?
Nie.
Przeżyłem! <gasps> 4 serduszka mam. Dobra, idziemy. <gasps> Tu są skrzynki.
Ale czemu nie zmieniłeś sobie na plusik?
<gasps> Mam skrzynki! Co to za itemy w ogóle? What? What the hell?
Jakie ty masz itemy?
What the hell? Czyli skąd... Nie wiem, skąd ci ludzie to mają. Dobra, czekaj. Że w innych skrzynkach też będą inne itemy. Nie. A wezmę sobie 2 miecze.
<laughs> Chamstwo. Zabiera nic.
Dobra, muszę sobie na siebie ubrać.
Nara mam lokalizowanie serwera.
Mam nowego skina, mogę się pochwalić. I dziś mam skina Venoma. Czekaj, zdejmę z góry się pochwalić. Widzisz? Spoczko, nie? Ludzie, wy też napiszcie, czy wam się podoba mój nowy skin. Dobra, czekaj, weź sobie miecz. Ale tutaj, Jezusie. Dobra, będę, ej stary, będę bić ich z łap.
Czemu z łapki, nie z miecza?
No dobra, będę ich bić z mieczyka. Dobra, idziemy sobie.
Nie zjedz sobie golden upa już.
No dobra.
Enchantowa.
Ej, zabijemy kogoś. Ludzie, jak kogoś zabiję, dajecie. Pod tym filmem musi być 5 łapek w górę.
5000!
No nie jestem aż tak słabym youtuberem. Musi być 5. Teraz masz nacisnąć łapkę w górę. Na przycisk subskrybuj.
Macie dobić pod tym filmem 45 tysięcy łapek w górę, inaczej przyjdę do was do domu i.
Ej, dobra, zabiję tego prosa.
Ile on ma enchantów, ten miecz?
Ej, what the hell, czemu on zniknął? O, tu jest.
On ma Ty masz knockbacka.
No nie, czekaj. On gdzieś poszedł.
Lokalizowanie serwera.
Ej, zabiję tego prosa. Szybko, jedz sobie jabłko. Błogosławmy jabłka, ludzie. Czemu go nie bije?
Bo nie możesz bić ich.
Aha, no to słabiutko, widzicie. Chciałem go zabić dla was, dla najlepszych widzów. Ale no niestety.
Wy nie jesteście najlepsi. Najlepsze są pieniądze.
Nie, widzowie są najlepsi. Pieniądze są nieważne.
Jak dajecie suba, to Kasper 2322 będzie się cieszył.
Co? Znaczy jak da ktoś teraz, macie chwilkę. What the? To jest slime block, ale fajnie. Dobra, macie teraz chwilę na danie łapki w górę i naciśnięcie subskrybuj. Nacisnąłeś? Te dwa przyciski.
Nacisnąłeś?
Jak?
Słyszysz? Nacisnąłeś? Jak nie nacisnąłeś, to przyjdę do ciebie do domu i cię wystraszę.
No dobra, nice.
Wyrwę swoją matkę do klubu jakiegoś i będziemy pić piwo. Jeśli nie wiesz, co to piwo, jeśli wiesz, co to jest piwo, zostaw lajka.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
Jeśli wiesz, co to jest like, zostaw suba. Jeśli wiesz, co to jest sub, nie subskrybuj go, ani nie dawaj łapki w górę. Kurde. Ziemniaczka 16.
Przecież to ty jesteś ziemniaczkiem 16.
<laughs>
Mają, słyszeliście, macie go nie subskrybować.
No właśnie, nie macie go subskrybować, bo on jest głupi.
Jak czemu ty tak o sobie mówisz?
Nieprawda, to mój drugi kanał. Główny kanał to jest Barton 123. Wbijajcie na face.
No, o, chyba... O, pali go! Ludzie, bije! Bije go! Bije!
Pali.
Zabiję. Zabiję go.
Przyspiesz. Umiesz sprintować? Nie umiesz sprintować?
Umiem. Zabił go. Ten głupi Jan. Ja go miałem zabić. Dlaczego? Jest to on. O, biję go, biję go, biję tego Jana.
On się pali, ty go nie bijesz.
Ludzie, zabiję go, zabiję go, zabiję.
A po tym odcinku, który on tu wrzuci, będzie odcinek Bartona 123. Superancki.
Nie uciekaj. Nie uciekaj.
SKKF-a. Znacie? Nie subskrybujcie go, on jest głupi.
Fajny, SK jest fajny.
SKKF!
No, ty masz haksy, ziomek. Czemu on nie... Ty masz haksy. Gdzie jesteś, hakerze? Ja jestem Golden Apple, ale ty masz haksy.
Gdzie masz haksy?
Ja mam tylko miecz. Mi nawet nie umie uderzyć. Kiedy on zginie? O Jezu.
I patrz, jak to szybko idzie.
Wow. No ludzie, napiszcie, że on ma haksy. Na serio on ma haksy. O to! Bije mnie koleś! Uciekamy.
Nie krzycz tak, Kacper.
Muszę, to jest, wiesz, to jest najbardziej hardkorowa gra na świecie, czyli Minecraft.
To jest hardkorowy koksu.
Okej, to. Okej, to jest ten Janusz. Ała. Uciekam.
Uciekaj ile chcesz, ale i tak cię nie dorwie. Ej, Kacper, czy już nie wybiła godzina końca twojego odcinku?
O nie! Za chwilę wybiję. Jeszcze do 10 minut dowinie.
Albo do 14?
Ej, ktoś do mnie z łuku nawala.
No i dobrze, niech zginiesz.
Ja pierdolę. No nie!
Ej, skąd on ma łuk?
Nie wiem. No nie! Uciekamy ludzie! Nie, nie. Ja muszę to przerwać.
Nie krzycz, Kacperku. Nie krzycz!
Czekaj. To jest bardzo... Nie baga i to nie przypadkowo. O, nie usunąłem, dobra. Ludzie, patrzcie na to, patrzcie. No, czemu ja go nie mogę uderzyć? No serio, my chyba nigdy nie zginiemy.
Co się dzieje, ludzie? Czemu nie mam głosu? Nie mam głosu. O! Dwóch lamerów. Dobra, ludzie, musimy niestety już zakończyć filmik. Barton musi teraz coś nagrać, więc...
Nie muszę, jeszcze niech trwa ten odcinek.
Nie, dobra, i już jest 10 minut.
No nie ma, dobij do 14.
Nie, dobra, ludzie, bo już widzicie, mnie biją już. Czemu ja... Dobra, muszę niestety to zakończyć. No, dzisiaj jeszcze na raczej... Jezu. Raczej będzie filmik. Więc pa, cześć, nara.